Dawaj!
Pomóż! To pomóż! Patrzcie się do ilu mam. Chodź, Arnold! Chodź! Biegnij, zobacz, jak ładnie. To się nie wywal. To fajnie ma te. Arnie, zasypamy.
Trzymaj!
Ty chcesz?
Dopadnę go.
Szybko, no. Tylko nie tak daleko, bo ja nic... Chodźcie bliżej. Warioty. Myj go, myj! Wariaty dwa. Nie mogę szybciej. Nie mogę szybciej. Mam pełno śniegu. Ale dużo śniegu. Nie mogę szybciej. Popatrzcie się, jak mamy ładnie. Nie mogę szybciej. Arnold, co z tobą? Biegnie on za tobą. Szybko, Arnold. Go, go, go. To to nara. Ładnie, nie? Zasypał. To